Witam Was serdecznie. Dziękuję za zainteresowanie kursem Quantum Creator, kreowanie rzeczywistości z poziomu wyższego ja. W skrócie powiem Wam, na czym polega ten kurs. Większość informacji jest pod tym wideo, ale generalnie temat wyższego ja jest jednym z najważniejszych tematów mojego życia i uważam, że jest jedną z najważniejszych rzeczy, jakie ktokolwiek może zrozumieć i odkryć w swoim życiu. Można powiedzieć, że mamy dostęp do takiego superbohatera, który jest miliony razy bardziej świadomy, zaawansowany od nas, czy świadoma. I ta część nas, albo można powiedzieć, że my jesteśmy częścią właśnie tej wyższej części nas, próbuje nas prowadzić, próbuje, często tworzy synchroniczności w naszym życiu, żeby nam pokazywać pewne rzeczy. Można powiedzieć, że nasza intuicja w pewnym sensie też jest z tym powiązana, że to jest tak jakby um, też to nasz, je, jeśli mamy jakieś przebłyski intuicji albo coś, jest to powiązane właśnie z tym wyższym ja. I można w pewnym sensie w sposób świadomy współpracować z tą naszą nadjaźnią i usprawniać tą współpracę, aby nas prowadzono właśnie, abyśmy prowadzili sami siebie z tej wyższej perspektywy, co daje wiele różnych możliwości. Pomaga w manifestowaniu rzeczywistości, nie? Czyli na przykład przypuśćmy, że masz jakąś dziedzinę swojego życia, czy to pieniądze, czy to praca, czy to związek, czy może chcesz odkryć swoje talenty, czy masz jakąkolwiek dziedzinę swojego życia, gdzie nie jesteś pewien, pewna, w którym kierunku pójść, albo chcesz jakiegoś rezultatu i tak dalej. I wyższe ja może ci w tym pomagać. Kolejnym elementem tego kursu jest to, że wiele osób ma blokady, ja na to mówię cienie osobowości, czasami mówimy też, że to jest brak balansu w jakiejś dziedzinie i te braki balansu, one nas blokują. One często blokują właśnie tą manifestację. Może być tak, że osoba ląduje wiecznie w tym samym scenariuszu. Zawsze na przykład, nie wiem, ma nowego partnera i zawsze się kończy w ten sam sposób. I ta osoba nie jest pewna, nie wie dlaczego właśnie kończy w tym scenariuszu, dlaczego to się tak wydarza. Tutaj w tym kursie będę próbował Wam pokazać, jak odkryć to, co nas blokuje i jak wyjść z takiego schematu. Wszyscy mamy jakieś rzeczy, które nas blokują, jakieś właśnie cienie czy braki balansu w naszej osobowości, czy w naszych zachowaniach i tak dalej. I chodzi o to, żeby dojść do tego, co nas blokuje i zneutralizować to, wyjść z tego i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, jest, wydaje mi się, że jest sporo kursów o manifestacji. Większość opiera się na temacie prawa przyciągania i problem w tym jest taki, że osoby, które używają klasycznego prawa przyciągania, często mogą coś zmanifestować, ale to będzie nie, niekoniecznie kompatybilne z tym, kim oni są. Bo tobie może się wydawać, że na przykład jak dostaniesz tą pracę czy coś, to będziesz szczęśliwy, a okaże się, że wcale nie będziesz. I różnica jest taka, że jak współpracujemy z wyższym ja, wyższe ja wie, co jest dla ciebie dobre i możesz manifestować rzeczy, które będą z tobą kompatybilne, które będą dla ciebie dobre. Czasami może być coś takiego, że jest na przykład opcja, której ty w ogóle nie znasz, nie wiesz, że ta opcja będzie najlepsza dla ciebie, bo nawet o niej nie słyszałaś czy nie słyszałeś i dzięki tej współpracy z tą nadjaźnią, z wyższym ja, można właśnie zmanifestować opcję, która będzie dla nas najlepsza. Podam wam jeden przykład. Przypuśćmy, że masz problem zdrowotny i szukasz rozwiązania. Przypuśćmy, nie wiem, niech to będą jakieś problemy na skórze typu łuszczyca czy coś takiego. Idziesz do zwykłego dermatologa i dermatolog ci mówi, że nie wiem, masz nakładać jakiś krem, piankę, masz coś tam wziąć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Próbujesz wszystkich tych rzeczy i nigdy one nie rozwiązują problemu. I jeśli działasz z poziomu ego, czyli z poziomu tego, że szukam rozwiązania według konwencjonalnych metod, czyli dermatolog na przykład, może się okazać, że nigdy nie rozwiążesz problemu. A na przykład może się okazać, że problem, w tym przypadku problem na skórze, łuszczycy czy coś jest związany z czymś zupełnie innym, na przykład z mikrobiom, czyli z problemami jelitowymi. I dermatolog nie będzie nic o tym wiedział. Ale jeśli ty na przykład chcesz znaleźć to rozwiązanie i próbujesz współpracować z wyższym ja, to wyższe ja będzie ci podrzucało synchroniczności, które spróbują cię nakierować na rozwiązanie problemu. Żebyś na przykład się dowiedziała, w czym jest główny problem. Więc właśnie dlatego ta współpraca z tym wyższym ja jest tak niesamowita. My po prostu w pewnym sensie możemy, możemy znajdywać rozwiązania do różnych sytuacji Przez współpracę z tą superjaźnią. Ja mówię, że superjaźnia, czyli wyższe ja, to jest tak jakbyś patrzył, nie wiem, z... niech będzie, że ty jesteś na dole budynku, a wyższe ja stoi na górze budynku, tak? I wyższe ja widzi wszystko dookoła ciebie jeszcze sto czy dwieście metrów dalej, a ty widzisz, czy, czy nawet kilkaset. A ty widzisz tylko to, co się dzieje przed tobą, nie? Wyższe ja ma znacznie wyższą perspektywę, znacznie wyższy poziom widzenia i może próbować cię kierować właśnie w tym kierunku, żeby wyjść z, z danych sytuacji, żeby cię ostrzec i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja z tego korzystam każdego tygodnia. Przypuśćmy, poznaję nową osobę. Nie wiem, czy ta osoba jest dla mnie dobra, czy nie. Próbuję dostać informacje od wyższego ja. Pojawiają się te informacje i od razu wiem, <laughs> czy ja się mam z tą osobą zadawać, czy nie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza tura zapisów jest do osiemnastego grudnia i wtedy jest największa zniżka, więc zapraszam do zapisania się w miarę szybko. A później cena idzie do góry. Ogólnie rzecz biorąc, pracujemy w małej grupie, bardzo małej, maks pięć osób, więc będzie czas, żeby porozmawiać. Mam nadzieję, że jakieś przyjaźnie się tutaj rozwiną z tego względu i będziemy przerabiać was, wasze sytuacje, czyli właśnie to, z czym macie problem i to, co chcecie tworzyć i tak dalej, i tak dalej. Jest to interaktywne, to jest praktycznie tak jak praca jeden na jeden, tylko w malutkiej grupie. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że widzimy się na kursie.